Dzisiaj robię pierwszy odcinek z Sandballs. Ogólnie jedną rundkę zagrałam, żeby wiedzieć, jak w to się gra. No i śmigam teraz szybko dosyć, bo jest ta gra dosyć łatwa. No i ogólnie w tej grze polega, żeby te wszystkie, jak najwięcej kulek dać do tego autokaru, nie wiem, do autokaru. A później jak dasz, jak dasz się ileś tam kulek, to dostajesz diamenty. Ja staram się wszystkie kulki dać. No i idziemy sobie coraz dalej. Trochę diamentów. Dobra. Nie pamiętam, miałam to kiedyś, ale nie, trochę nie pamiętam, co się dzieje w tej grze. Miałam z pół roku temu, rok temu. Niecały rok temu chyba, tak. Bo chciałam nagrać cały odcinek z koleżanką, nagrałam, ale nie stawiłam. <laughs> Jakaś to aktualizacja musiała być, bo takich rzeczy nie było. Hmm. No to dalej sobie gramy. Tak do piętnastu levelu chyba możemy sobie dobić. Tum. Tarararararara. Chyba wszystkie kuleczki już. Oj, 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 oj. Okej. Teraz trzeba tak zrobić. O nie, kulko. Pani kulka uciekła. Teraz się mogą złączyć. Okej. Okay. Ogólnie polecam też kanał mojej koleżanki. Jak skończę na jakimś tam etapie, to wam pokażę. Jakbyście dali suba, to by było jej bardzo, to by byłoby mnie i jej bardzo fajnie. No kurczę. No! Okej. Dobra.
Wow. Takiego czegoś kiedyś nie miałam. O nie, kulka tam zostanie. Uf, nie. Tak, do jakiegoś piętnastego levelu dojdziemy sobie, a później <clears throat> zobaczycie kanał mojej koleżanki. A no to tak to nie... Wow. Ale V I P nie zostanę, nie zostanę, bo nie chcę mi się nawet kupować. Jak mogę, to zaraz znowu odinstalować. Nie opłaca się po prostu. Przynajmniej tak według mnie. Może się gra lepiej, ale ja takich rzeczy nie kupuję. Ogólnie w takich grach. No, no jak gram w gry tak już z jakieś parę lat, czy tam z parę miesięcy, to czasami rodzice mi kupują jakiś tam V I P. Okej. Sorry, że tak cicho, ale troszeczkę się skupiam. Tu. No i będzie dużo, dużo diamentów. Ponad stówka. Tarararara. Okej. Ale dużo już mam nawet. Ponad trzysta. Tarararararara. <clears throat> Dobra. O nie, dwie kuleczki tam zostały, teraz jedna. Idziemy dalej. Tu, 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 ru, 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 tu, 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 tu. Teraz chyba wszystkie mam. Ale to jest takie... Mam nadzieję, że takie jedno lagi troszkę usunęli. Znaczy zrobili tak, żeby jej nie było. Ale były takie kiedyś lagi. Ym, że jak już było się na tym końcowym etapie, tam gdzie już kulki spadały do tego, ym, no, autobusu, nie wiem, nie pamiętam co tam mówiłam wcześniej, to, to czasami mi się blokowało, blokowały te kulki i po prostu nie dało się ich z tego wyciągnąć, bo się lagowały, jak, tak jakby w tym były. O, właśnie tutaj jak jest to niebieskie.
O, widzicie? Takie coś ten. I czasami ym, było tak, że połowa była na zewnątrz, a połowa była w tym. O, uwielbiam takie. Ale malutko. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć. Co tak malutko jakoś? Proszę pana, ja tu chcę więcej. Czy tam proszę panią. Nie wiem, kto wymyślił tą grę. Next level. Uwielbiam tą grę tak szczerze, ale odinstalowałam kiedyś, bo mi się znudziła. Ale teraz, jak widać, spodobała mi się jeszcze bardziej chyba. O nie, kuleczka, chodź tu do nas. Będzie ci smutno. Dobra. Troszkę pójdzie tak. Tu, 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 tu. Okej. O nie, kuleczko, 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 pani królu. Wow. Pani króleczko, ja tak czasami sobie robię, jak mi się nudzi. I ten autobus. Nie wiem. Autobus. Uznajmy, że to jest autobus, bo nie wiem. To on wywozi te kuleczki. O, nienaw... Jak chcecie zainstalować tą mapkę, to pamiętajcie jedno. Jak są te czerwone, które się obracają, to nigdy nie idźcie do nich, bo one pożerają wasze kulki. <clears throat> Sorry, ale mam lekki, lekki kaszel, więc <clears throat> czasami mogę sobie kaszlnąć. Hmm. <coughs> Dobra. Kolejne trzydzieści pięć diamencików. Kupię sobie jakąś kuleczkę. Tutaj taką ten. Uwaga, uwaga. Dobra. Takie kuleczki są spoko. Tarara. O, lubię to takie. Fajnie to wygląda. Tararara. O nie, nie udało się, no ale cóż. O, udało się, tak. Jeszcze zobaczyć, jakieś kulki tu nie zostały. O nie, kuleczki. Tyle kuleczek zostawić. O. Git. Już jest chyba, nie wiem. Dobra, chyba wszystkie kuleczki mam. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ogólnie ostatnio wstawiam dość dużo filmików. Staram się całkiem na bieżąco to wrzucać. Choć czasami się nie udaje. Typowo. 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 Dobra, i tak by się nie udaje. No, mój, mój telefon za niedługo padnie. Nie martwić się, ktoś jeszcze napisał coś. Kurczę, lagi.
Później sprawdzę, bo teraz nie chcę. Ech. No kurczę. O, tutaj trzeba tak, in, tak szybko na to wejść. Okej. No. Ta, ta, ra, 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 ta, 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 ta. Może jak się poduczę bardziej robić jakieś, nie wiem, jakieś piosenki do Gacha Life, to może jakąś kiedyś zrobię. O nie, kuleczki! Wy tam się tego, tego schowaliście. Dobra, ja zaraz pokazuję już kanał mojej koleżanki. Ym, więc tak, YouTube. Sprawdzałam jak coś, za niedługo się pojawi filmik specjalny, tylko na razie go robię. Ok. I teraz, y, więc tak. <clears throat> Jej kanał to jest Ba. Nie. Bananka Chan. Ona ma ok filmy, tylko nie, nie robi fi- filmów za bardzo, bo jej się za bardzo nie chce, typowo. Puszczę wam na przykład ten filmik. I się mogę zasubujcie ją.
Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night, and everything he sees is just blue.
No, według mnie ok ma filmy.
Like him, inside and outside.
Możecie czasami też się trochę pośmiać.
Blue his house with a blue little window and a blue Corvette.
A śmiech to zdrowie. <laughs>
And everything is blue for him and himself and everybody around.
No, za bardzo nie lubię takich mm, przejść, ale ok są czasami.
'Cause he ain't got nobody to listen, to listen, to listen. I'm blue,
No i to jest koniec właśnie. Ma tylko jeden filmów. O nie. No kurczę, ja tego nie oglądam. Półpośledzone to jest. Znaczy nie półpośledzone, tylko to jest dziwne. Dobra, więc jeszcze sobie obejrzymy, co ktoś polubił. Dobra, więc ja kończę. Pa, pa!